Siema, siema, tutaj Kungu, witam was w pierwszym odcinku z World of Warships. Witam was bardzo, bardzo serdecznie. Jest to odcinek testowy, jest to odcinek pierwsze wrażenia, dokładnie jest to odcinek pierwsze wrażenia, bo tak naprawdę jedyne, co widziałem w tej grze, to jest właśnie to, co wy widzicie w tym momencie. Nic więcej nigdy nie widziałem z tej gry. Raz widziałem jeden filmik, ale to jest nieistotne. W ogóle to chciałem wam powiedzieć, że... Ojeny, jak to jest głośno. W ogóle to chciałem wam powiedzieć, że niestety ym, rozdzielczość jest jaka jest. Ja nagrywam to pierwsze wrażenia. Chcę, żebym, żeby moje pierwsze wrażenia były naprawdę pierwszymi wrażeniami i żeby były dobre. Naprawdę chcę, żeby były dobre, dlatego nagrywam to na rozdzielczości, którą obsługuje mój monitor. Niestety ym, wygląda to w ten sposób, że zepsuł mi się monitor. Stary monitor, to już powinniście wiedzieć prawdopodobnie, bo mówiłem o tym wielokrotnie w różnych filmach. Co prawda niestety nie jest dużo tych filmów ostatnio, dlatego właśnie też jestem ym, bardzo zainteresowany nagraniem kolejnego materiału, zwłaszcza że w coś w tym momencie gram, w coś, co da się nagrywać i chciałbym to nagrać. W ogóle to tak, nagrywam to dlatego, w ogóle zacząłem grać to dlatego, że pewna strona M M O R P G kropka net kropka P L za-, zaproponowała mi współpracę i miałem, o kurde, już mam tutaj start battle, zaproponowała mi współpracę, współpracę i miałem właśnie zacząć dla nich pracować i robić, e, mam zlecenie zrobienia filmu dla nich e, właśnie z tej gry i chciałem się troszeczkę jakby w ten, e, w ten świat zagłębić, dokładnie zagłębić w to morze, w ten ocean, w to wszystko. Ciekawy jestem bardzo tej gry, jestem naprawdę bardzo ciekawy tej gry, nie mogę grać na ślepo w tamtym gameplayu, ponieważ w tamtym gameplayu mam coś do przekazania już w tym momencie, jakby jak nagrywam tamten gameplay, a tutaj mogę to robić dokładnie na świeżo, to są pierwsze wrażenia. Mam nadzieję, że wam się to podoba. Szkoda, że rozdzielczość jest jaka jest, jest jeszcze nie wiem, czy ja to rozciągnę, czy zostawię jakby z paskami po bokach, na przykład z jakimś efektem, jakby takim rozmazanym po bokach. Nie wiem, jak ja to załatwię. Zobaczymy dokładnie, jak to będzie wyglądało. Mam w ogóle dwa typy pocisków i R to jest repair, tak? Mogę się reperować jakby. To jest mój, to jest mój sojusznik. Tutaj jest przeciwnik, widzę. Pierwszy przeciwnik. Mogę sobie przybliżyć w ogóle. O kurde, tak od góry dziwnie mam. Ciekawe, czy ja w ogóle mam zasięg jakikolwiek. O, wystrzeliłem coś. To jest fajne. Mam jakiś zasięg. To jest do... Ten gość jest naprawdę do, do trafienia. E, tylko że za bardzo tutaj strzelam. Nie wiem, czy ja marnuję amunicję w tym momencie, czy nie. Nie widzę, czy ja tutaj mam jakiś limit amunicji, ale chyba nie mam żadnego limitu amunicji. To jest amunicja, którą... Którą ten... Ta, to jest chyba przeciwpancerna, a to jest normalna. Jakby jedynka jest normalna, dwójka jest przeciwpancerna. Ja przepraszam bardzo, ale ja tutaj w tym momencie volume general... O, dziękuję bardzo. Ktoś do mnie strzela, ja pierniczę. Dobra, tutaj jest jakiś typ, dobra, jedziemy, jedziemy z nim.
Jak to wygląda? Dobra, trafiłem go nawet. Ja cię pierdzielę, nawet go trafiłem. Nie wiem, w co ja powinienem strzelać tak naprawdę. pięć sekund jeszcze muszę czekać, cholera. Gość mnie zniszczy w tym czasie. <laughs> Bo gość już do mnie strzelał milion razy, a ja do niego strzeliłem dopiero raz. Ja już płonę. Ja już płonę. W ogóle dlaczego ja wy-, wyleciałem? Zobaczcie, bo ja cały czas trzymałem W, no bo się skupiałem jakby na, na mówieniu do was i tak dalej. A to było bardzo, bardzo nie, nie, niebezpieczne w ogóle. Zobaczcie, ja już prawie nie żyję. <laughs> Ja już pra-, ja się nie nadaję do tej gry. A to jest dokładnie tak jak z World of Tanks. Ym, ja się nawet do World of Tanks nie nadaję, a tutaj to dopiero wydaje mi się, że już w ogóle. Dlatego, że jestem cholernie niecierpliwy. Nawet w C S-ie nie jestem w-, często, bar-, bardzo często nie jestem w stanie... O, nawet go trafiłem, wow. Nawet, e, w C S-ie bardzo często nie jestem w stanie wytrzymać na swojej pozycji. A rangę mam jaką mam, więc, y, więc jednak coś świadczy to o moim skillu, bo mam Supreme Master First Class, więc chyba aż taki beznadziejny nie jestem, a nawet tam nie jestem w stanie czasem mm, usiedzieć na dupie po prostu, bo, bo, bo ja chyba mam robaki jakieś w tej dupie, chyba powinienem pójść do lekarza, jeśli o to chodzi. Dobra, lecimy dalej. W ogóle fajnie mi się nagrywa, powiem wam, bardzo fajnie mi się nagrywa. To jest kwestia tego, że bardzo dawno nie nagrywałem. Chuj z tym, przepraszam za słownictwo, że jestem pijany. Przepraszam za słownictwo, yy, ale cholera, gówno z tym, że... Czy generalnie chodzi o to, że, że dawno nie nagrywałem. Chuj z tym, że jest noc. Naprawdę fajnie mi się nagrywa. Bardzo cicho, mam nadzieję, że nikogo nie obudzę. Na to liczę, bo jeśli kogoś obudzę, to będzie bardzo, bardzo niefajnie. Ale wydaje mi się, że jest całkiem dynamicznie, tylko że mój głos jest dość cichy. Ale jednak mimo wszystko wydaje mi się, że wcale nie tak źle prowadzę tego let's playa, tak mi się wydaje. Mogę exit to port, mogę oglądać. Chyba zrobię exit to port, mam dwa, dwa statki, więc to był mój pierwszy statek. I on jest in battle, dokładnie tak jak w World of Tanks, więc teraz mam drugi statek. Lecimy od razu, nie będę, nie będę się tutaj rozbijał nad tym, w ogóle nie ma sensu to kompletnie żadnego, żebym, żebym tutaj patrzył co, gdzie, jak i tak dalej. Nie ma to żadnego sensu, po prostu wchodzę od razu do bitwy i zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Muszę pamiętać, w tym, w tym, w tej bitwie będę już pamiętał, żeby trzymać się gdzieś troszeczkę z dala, bo wbiłem się tak jakby w przeciwników i nie do końca to było fajne. Nie do końca to było fajne, dlatego że zostałem otoczony, tak? Był, na wprost mnie był jeden typek, był, było dwóch po mojej lewej stronie, jeden po, po mojej prawej. Tak jak byłem w takiej podkowie. Był, yy, przeciwnicy zrobili taką podkowę, a ja wpłynąłem w sam środek tej podkowy. Więc to nie było bardzo, to, to nie było dobre, to po prostu nie było <laughs> dobre, to było, to było bardzo, bardzo złe. W ogóle mam jakiś japoński teraz statek japoński, jakiś Pearl Harbor zrobimy zaraz, to z tego, że tam samoloty głównie, to raczej, no, no nieważne. W każdym razie możemy zrobić Pearl Harbor samymi statkami. Co wy na to, kurwa?
Zajebiście będzie. W ogóle dlaczego taki, takie słownictwo? Przepraszam was za to, ale jest kurna... Czekajcie, nie ma, <laughs> aha, tutaj nie ma nakładki Steam, ja się próbuję włączyć nakładkę Steam. Jest godzina trzecia dziesięć em, i... No i jestem pijany, no przepraszam bardzo, oglądaliśmy sobie dzisiaj z kolegami w ogóle, <laughs> um, oglądaliśmy sobie finały E S L jeden Cologne, Kolon, Ko-, Kologny, nie wiem jak się, Kolon, w każdym razie um, były finały w Kolonii, tak, E S L jeden z Counter-Strike'a, oglądaliśmy to sobie ze znajomymi, z Kaczorem, to chyba tylko Kaczora z tego towarzystwa znacie, nieważne. Mm, w ogóle tam dużo osób to nie było, ale nieważne, w każdym razie troszeczkę popiliśmy, później jeszcze sobie posiedziałem z kolegą, też troszeczkę wypiłem, więc jednak mimo wszystko nie jest to do końca takie, nie jestem taki trzeźwy. Przepraszam was za to bardzo serdecznie. Ojej, źle wystrzeliłem, powinienem wystrzelić bardzo w zupełnie inne miejsce. Ale w ogóle to jestem ciekawy. O kurde, gość na mnie strzelił. A jaki on jest zwrotny, jakie to jest cudowne. O cholera, gość nie trafił, ale było blisko. Nie podoba mi się to. Dobra, jeden na wprost typa. Ojej, trafiłem w ten. Oddalam, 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 bo jeszcze wpadnę na skałę. Bardzo niedobrze to wygląda. Ja bym chciał tuż przy tej skale zostać. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Ale chciałbym się ustawić tutaj tuż przy tej skale i strzelać w tamtych ewentualnie. Cholera. A ta gra wcale nie jest aż tak mało dynamiczna, jak mi się wydawało, wiecie co? Bo wydawało mi się, że tutaj się można zestrać z nudów. A wcale... O cholera, o cholera, o cholera, o cholera. Collision. No, spierniczyłem sprawę, ale dobra, stoi w miejscu, jak na razie jest bardzo dobrze. Gość jest chyba, tak, zdecydowanie gość jest za daleko. Ten gość nie jest za daleko. Strzelamy tutaj. O nie, on zrobił zwrot. Nie trafię go niestety. Cholera. Jak to jest z moim życiem? Gdzie jest moje życie? Czy tutaj tuż po lewej stronie? Tutaj jest moje życie? To jest moje życie? Czy, czy, czy to nie jest moje życie? Nie wiem. Chciałbym zawrócić. Cholera. No zawróćmy, zawróćmy, żebym nie miał znowu kolizji. Że jak znowu wpadnę na ląd, to będzie nie, niedobrze. To będzie bardzo niedobrze. Nie wiem, co to są za dźwięki. Czy są za dźwięki jakieś... O cholera. A nie, our team. <laughs> Kurna. Our team is taking lead. O cholera. No strasznie, no naprawdę. Coś przerażającego. Jak możemy zacząć wygrywać? Jak możemy przejąć prowadzenie? Jak to się... Jak, jak to może być? Cholera, znowu robię bar- coś bardzo, bardzo złego. Stop, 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 stop. Ja muszę zawrócić. Ja muszę bardzo, bardzo mocno zawrócić, dlatego że ja znowu wypierniczam. E, tutaj w ogóle jakiś typek jest. Pół kilometra? To jest aż taki dystans? No tak, w sumie cholera jasna, te statki są ogromne. To się nie wydaje aż tak bardzo, bo to się wydaje jak, nie wiem, Jak dziesięć metrów. Ale przecież te statki są ogromne, to jest naprawdę dużo. To jest zero przecinek siedem kilometra w tym momencie od tamtego statku mnie dzieli. No i chuj, znowu przy, przypierniczę w ścianę. Ja pierniczę. Jestem żałosny. Ale nic takiego mi się chyba nie stało, bo wydaje mi się, cały czas mi się wydaje, że to jest moje życie. I wydaje mi się, że cały czas jest pełne, chociaż dymie, ale dymie chyba tylko z komina, więc wydaje mi się, że jednak mimo wszystko e, wygląda to naprawdę, naprawdę dobrze. Strzelimy sobie tutaj w tego typa, zobaczymy, czy trafię. Trafiłem, ale jak zajebiście trafiłem. To mi się bardzo podoba, gość cały czas jedzie, a ja cały czas bardzo mocno... Collision znowu? Ja zacząłem płynąć do przodu znowu, cholera jasna, ja przecież ja cofałem, więc myślałem, że będę cofał dalej. Ale dobra, nieistotne, nieistotne w tym momencie, troszeczkę cofnę znowu. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Pierdun znowu, piernicznąłem w niego. Bardzo ładnie. Ej, ta, ta gra jest naprawdę, naprawdę fajna. Nie spodziewałem się, szczerze mówiąc, czegoś takiego. W ogóle ja mogę kliknąć R jako repair, ale w sumie w tym momencie to chyba troszeczkę nie na miejscu, dlatego że ja przecież mam chyba full życia w cały czas. Dobra, znowu mi kurde ostrzega przed tym. To skręcaj kurna mać, zamiast się napierniczać. Dobra, ja muszę skręcić chyba w tamtą stronę, wiecie? Bo inaczej tego nie ominę. Gość mnie trafił. O cholera, teraz straciłem życie. Teraz straciłem życie. Gość mnie pierdzielnął. Znowu muszę lecieć do tyłu. Ale ja sobie, wiecie co, ja sobie wykręcę tak jakby troszeczkę na, na bezpiecznie, bo chciałem polecieć w tamtą stronę, w którą teraz patrzę, ale wydaje mi się, że tam nie jestem w stanie do końca polecieć dobrze. W ogóle to wygrywamy naprawdę, naprawdę dużo. Z tego co widzę, zostały mi trzy statki, nam zostało... My straciliśmy tylko jeden. Zostało nam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem statków, więc to jest naprawdę, naprawdę dobry wynik, tak mi się przynajmniej wydaje. Chociaż no na pewno akurat tutaj to, nawet jak byłbym słaby w tę grę, to chyba jednak mimo wszystko matematyka zostaje taka sama, więc chyba dobrze, jeśli jest nas dwóch, jeśli jest nas siedmiu na dwóch. Bardzo fajnie, naprawdę dynamiczna jest ta gra. Myślę, że muzyka tutaj pomaga, bo jeśli tutaj nie byłoby takiej dynamicznej muzyki, to po pierwsze mój komentarz nie byłby taki dynamiczny, a po drugie w ogóle ta gra nie byłaby taka dynamiczna, a jednak mimo wszystko jest, chociaż napiernicza się tym statkiem jakieś ogromne kilometry w ogóle. Wow, naprawdę jestem zdumiony tą grą i bardzo fajnie, że sobie zagrałem, bardzo fajnie, że, jest, że nagrywam te, te pierwsze momenty, bo naprawdę wydaje mi się, że, że, że wyszły fajnie, bo jestem naprawdę... Jestem zdziwiony, jestem pozytywnie zaskoczony, o tak to nazwę, jestem pozytywnie zaskoczony. Bardzo fajnie, jedziemy sobie dalej, tutaj mnie ostrzega przed kolizją, więc troszeczkę sobie skręcimy. Nie będę kolizował, przynajmniej mam taką kolidował, kolizował, kurwa. Ym, tam jest w ogóle jakiś statek, ale chyba nie jestem w stanie go trafić, w ogóle to nie jest statek. Dobra, ym, został jeden. Jeden statek, który jest dziesięć kilometrów ode mnie, nie mam szans kompletnie nic zrobić już w tym, tak mi się przynajmniej wydaje, zwłaszcza, że tam gość jest tuż przy nim. I prawdopodobnie go zniszczę, no ale dobra, no pojadę sobie tam dalej. W ogóle ciekawy jestem, jaki ja mam statek. Czy to jest niszczyciel jakiś, czy to jest jakiś pancer... Nie, znaczy...
Pancernik to, to nie jest, to jest na pewno niszczyciel, bo w sumie co to mogłoby być jak nie niszczyciel? Chyba że jakiś lekki, ciężki i tak dalej. To na pewno są niszczyciele, no bo wątpię, żeby się tutaj pancerniki napierniczały, chociaż może na jakichś wyższych tierach. Byłoby to dziwne troszeczkę, ale okej, fajnie. Mamy oba, oba statki, to jest japoński, to jest amerykański. W ogóle tutaj dopiero teraz zauważyłem, że są flagi za tymi, za tymi statkami. Więc fajnie. Co ja mogę zrobić? Na pewno nie będę... Przepraszam bardzo, ale... Tak jak wam mówiłem, mój stan nie jest najlepszy do nagrywania, ale wydaje mi się, że i tak lepiej, żebym kurwa coś nagrał, niż żebym nic nie nagrywał. I znowu przepraszam za mój język, ale tak to już jest, wymyka mi się spod kontroli w takim stanie, w jakim w tym momencie jestem. W ogóle to tak możecie sobie, możecie mi napisać, bo em, planuję zrobić, em, planuję zrobić drunk play. Planuję zrobić drunk play em, z okazji, czy ja wiem w sumie, czy z jakiejkolwiek okazji, troszeczkę z okazji em, moich urodzin, troszeczkę z okazji końca wakacji. Co prawda moje urodziny były już jedenastego sierpnia, ale wydaje mi się, że i tak, skoro nie celebrowałem tego w żaden sposób na YouTubie, to myślę, że byłby to naprawdę em, fajny sposób celeb- cel- celebrowania tego, zwłaszcza że zrobiłbym to z wami, co byłoby naprawdę fajne. Em, No ale zobaczymy, więc możecie pisać, jeśli, byli, jeśli bylibyście zainteresowani, to możecie mi napisać, że jesteście zainteresowani i możecie mi napisać jeszcze, z jakiej gry chcielibyście zobaczyć taki drunk play, jeśli chcielibyście zobaczyć. Więc już widzę, że ten statek jest cholernie wolny, więc zawsze będę grał japońskimi, bo ten statek jest przerażająco wolny. Mam nadzieję, że on dopiero, że on ma słabą akcelerację, a nie ogólnie jest taki cholernie wolny, ale zobaczcie w ogóle, wow, ja jadę szybciej, płynę niż tamtym statkiem, czyli jednak akceleracja jest wolna, bo wydawało mi się, że tamten, tamten płynął mniej, mniej więcej piętnaście um, mile to są węzłów na godzinę. Tutaj jest K T S, więc nie wiem, jak to jest dokładne tłumaczenie na angielski. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, jak jest węzeł em, po angielsku. Ani morski węzeł, ani węzeł jako węzeł na linie. Nie mam pojęcia. Ale to chyba nie jest istotne. Też mnie możecie <laughs> napisać, jeśli wam się chce, ale w sumie to chyba nie ma sensu. Sprawdzę sobie później. W każdym razie, jeśli napiszecie, to dzięki. Dobra, jedziemy tam dalej, zobaczymy. Ja znowu kurna wypływam. To jest w ogóle dokładnie ta sama mapa, bo najpierw wpływałem na to miejsce, później wpływałem na to miejsce, więc nie wiem, jaki jest, czy tutaj zawsze są te same mapy, bo, po, bo w pierwszej bitwie byłem dokładnie w tym samym miejscu, jakby dokładnie na tej samej mapie, tylko jedyne, jedyną różnicą było to... Łops, pierdut, zobaczymy, jak to będzie. Nie trafiłem tu. Ojeny, za bardzo. Czekajcie, tak strzelę. Zobaczymy. Czy trafię, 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 trafię? Trafiłem, co prawda tylko jednym, ale, ale trafiłem. Ojeny, ojeny, stop, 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 stop. Wszyscy strzelają do mnie, bo ja znowu wyleciałem naprzód jak debil. Zawracamy, koledzy, zawracamy, koledzy.
Dobra, strzeliłem. Trafię coś? Trafiłem dwa razy, wow. Nieźle. Mnie też troszeczkę trafili, więc ja spierniczam. Co prawda obracam się do nich rufą. <gasps> O cholera. Dobra, zawrócę? Nie zawrócę. Fuck, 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 fuck. Dawaj, bierz zakręt, bierz zakręt. Dam radę, dam radę, dałem radę, okej, zajebiście. Dałem radę zawrócić, jest sztosik. Jest naprawdę sztosik. E, teraz tutaj. No wyceluj mi tutaj celownikiem. Gdzie jest celownik? Nie mam celownika, dobra, nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, dlaczego nie mam celownika. Tutaj mam celownik. Strzeliłem cztery razy, bo mam cztery pociski. Trafiłem raz. No niedobrze, nie jest dobrze. Mogło być zdecydowanie lepiej, ale i tak lepiej trafić raz niż w ogóle, więc jest naprawdę fajnie. Objadę tę górę dookoła. Objadę, kurna, ob, ob, obpłynę? Kurna, jak ja mam tutaj mówić? Od, ob, obpłynę tę górę dookoła, będzie fajnie. Dobra. Kurna, naprawdę ta gra jest fajna. Jestem zdumiony tym, że ta gra jest fajna. Myślałem, że się zesram, jak będę w to grał, ale jest fajnie. Jest naprawdę, naprawdę fajnie. Chcę troszeczkę nabrać doświadczenia przed nagraniem tego filmu, bo wydaje mi się, że to będzie coś naprawdę fajnego. W ogóle to, to super mi się może rozwinąć dzięki temu kanał, jeśli, bo wiecie, podpisałem, znaczy jeszcze nie podpisałem umowę, ale będziemy się starać z, ze stroną M M O R P G kropka net podpisać jakąś umowę. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Liczymy oboje, mam nadzieję, że oboje. Obaj właściwie, bo gadałem z, em, z facetem, ale nieważne w sumie. Dobra, zobaczymy, jak to wyjdzie. Pierdut, pierdut, pięknie, dobra, cały czas go cisnę. Gość mnie nie może trafić, o dobra, <laughs> powiedziałem, że gość mnie nie może trafić i w tym momencie mnie dojechał, więc naprawdę nieźle. Coś go tam niszczę, coś go tam niszczę, pół H P mu zostało. Jakoś mi chyba lepiej idzie. Dobra, lecimy, cały czas go będę sobie atakował. Tylko dwa, a wcześniej miałem cztery strzały. Czym to jest spowodowane? Zniszczył mi to, czy, czy o co chodzi? Dobra, nie wiem, czy ja się nie powinienem burtą obrócić właśnie, żeby, żeby być bardziej efektywnym. O cholera, my się zderzymy. Wpierniczam się w niego i go niszczę. Jak to dys... Ja też? Myślałem, że kurna, ja go zniszczę, skoro gość jest zniszczony. To jak się w niego wpierniczę, to go zniszczę. No dobra, trudno. Więc myślę, że to było na tyle w tym odcinku. I tak widzieliście dużo, naprawdę dużo. Więc to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Dajcie znać, czy chcielibyście więcej odcinków z World of Warships, bo oczywiście mimo tego, co mam nagrać jakby na zlecenie, mogę nagrywać normalne gameplaye, które będę wrzucał na mój kanał, bo tamten gameplay nie będzie na moim kanale. Mm, możecie dać znać, czy chcielibyście oglądać Czy chcielibyście oglądać jakiś drunk play? I możecie dać znać, czy wam przeszkadza ta rozdzielczość. Mam nadzieję, że nie. Zostawcie łapkę w górę, jeśli wam się podobało. Ja się z wami tym razem żegnam, więc to było na tyle. Na razie i cześć. Do zobaczenia w następnym odcinku i siema.